Jeżeli chcecie kupić coinsy, to polecam wam stronę XSky i jeżeli wpiszecie hasło Kamyk przy zakupie, dostaniecie 5% zniżki. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Paczki Chema, taka sytuacja. Przechodzimy do kolejnych spotkań i tym razem <laughs> bez zmian. Trzy spotkania przed nami, zobaczmy Blazing FC, no naprawdę chcę wygrać co najmniej jedno spotkanie w tym odcinku i to różnicą 4 bramek lub rage quitem. <clears throat> I żeby to zacząć, musimy strzelać w 35 minucie. Emenike biegnie na bramkę sam na sam, no i on to musi strzelić finezyjnie obok bramkarza, leciutko i to jest 1-0. 41 minuta, kick-off glitch i znowu moja nieumiejętność bronienia tego, no okazuje się, że gol po prostu. I tyle. No muszę się tego nauczyć, nie wiem, ja samouczek, ktoś chce mnie nauczyć, płacę za naukę tego. Niemniej jednak 49 minuta strzelam, ale piłka się odbija dwa razy i to jest gol samobójczy na 2-1. Kolejna akcja, 66 minuta, ładnie przeciwnik mnie rozklepał, no niestety Guzan broni znaczy obronił dobrze, ale niestety piłka wpadła pod nogi przeciwnika, jest 2-2, 77 minuta, Emenike przy piłce. Przeciwnik postanowił, że hej, zostawię ci trochę miejsca, nie chcesz tam wbiec? A ja powiedziałem, że chętnie, strzeliłem bramkę na 3-2 i to jest wygrana w tym spotkaniu. No i dobrze, bo 3 punkty mi się jak najbardziej przydadzą. Do kieszeni biorę te 3 punkty, wsadzam je głęboko i mamy 12 już łącznie. 3 ostatnie spotkania to 3 zwycięstwa, co mnie niezmiernie cieszy. No ale no, srebrna paczka rozszerzona, która daje nam jakiegoś francuskiego bramkarza, to nie jest zbyt pozytywne. No ale przejdźmy do drugiego spotkania, może tu będzie lepiej. Inter Milan, Bony, Sturridge, Rooney, Ramsey. No to już wiemy, że jesteśmy w dupie lekko, ale postaramy się coś z tym zrobić. 34 minuta, przeciwnik rozprowadza akcję Bonym, Bony strzela i Guzan... Nie wiem, czy on chciał złapać powietrze, czy nie, ale nie udało mu się ani złapać powietrza, ani piłki, więc jest 1-0 dla przeciwnika. Kolejna akcja, 39 minuta, Sow, tym razem na lewym skrzydle. Próbuje, próbuje, podanie do Emenike, bardzo dobre, Emenike strzela, jest 1-1. Kolejna akcja na skrzydle, 45 minuta, 5 doliczonych. Przeciwnik zabiera mi piłkę i będzie wyprowadzał kontrę. Na szczęście tutaj szybko ją zabiłem, tą kontrę i Costa przy piłce. No znowu do Sani, Sania do Emenike, Emenike się obraca na spokoju i strzela na 2-1 jeszcze w pierwszej połowie. Druga połowa, 67 minuta, przeciwnik wyprowadza akcję do Guzana, Guzan wybij to szybciej, no po prostu Guzan, ja nie wiem, co ty chłopie robisz. Tutaj próbowałem wybić, ale jak widać wybiłem jego nogi z rytmu i jest 2-1, jest rzut karny, no i zobaczymy, jak on podejdzie. Tutaj moonwalk Bonego i zobaczymy, Wilfried Bony strzela, no ale na szczęście Guzan to wybronił, popełnił rzut karny, obronił, więc jest git. 2-1 dalej było i Costa wywraca w polu karnym przeciwnika. Znaczy my wywracamy kostkę, chyba tak to było. Dostajemy żółtą kartkę kościelną i to jest drugi karny dla przeciwnika w tym spotkaniu. 83 minuta, Rooney znowu moonwalk i strzela, a tym razem Guzan broni po raz drugi. Tak na niego narzekałem, ale karne broni zajebiście. 90 minuta, ładna klepa Grosickiego wpuściłem na boisko i Grosicki strzelił bramkę na 3-1. No i to jest złota paczka za 5000, ale jeszcze to nie był koniec, bo 90 minut w tej FIFA trwa wieczność, więc Emenike postanowił popędzić na bramkę, strzelić prawą nogą przy bliższym słupku jest 4-1 i to jest złota paczka rozszerzona. Liczmy, że tam będzie jakiś gracz, który nam wygra same gry. Messi, Ronaldo, ewentualnie Ibra, Robben, Neymar, Bale. Tak bym chciał trafić, ale czy to się uda, zobaczymy. No i zobaczmy, co jest w tej paczce. Howard na paczce, a w paczce jest Ibarbo. I to jest taki gracz, o którym mogłem mówić. Dlatego też od razu pomyślałem, trafiłem go, bum, robimy skład Serie A i tak wygląda nasz skład Serie A. 3-5-2, nie mam lewego pomocnika, ale myślę, że powinno się grać tym składem całkiem nieźle. Zobaczcie sobie, tak dłużej wam zostawię ten ekran. Pepe z prawej strony jako SPO, ten gościu, który chyba ma 5 gwiazdek sztuczek i Barbo z przodu, no Quagliarella nie jest najlepszy, Honda na lewej pomocy też nie jest najlepszym wyborem, ale myślę, że spoko, że jest całkiem nieźle i że damy radę tym składem coś ugrać. No i tak, to jest skład przeciwnika. Aubameyang, Ramos, Mkhitaryan, Błaszczykowski, Farfan, Gundogan, ogólnie BVB praktycznie całe, oprócz trzech zawodników. I Barbo wyprowadza pierwszą akcję w 15 minucie. Minął sobie jednego zawodnika i biegnie, biegnie, minął sobie drugiego zawodnika, biegnie dalej, minął sobie trzeciego zawodnika, biegnie dalej i strzela. I zobaczcie, to jest nowa cieszynka. Złapie się za głowę. To jest w ogóle, to on myślał, że nie trafił tego, ale robił cieszynkę, no to po prostu ta cieszynka mnie rozwaliła totalnie na łopatki. Fernandez dostaje piłkę w 25 minucie, strzela bramkę na 2-0. 26 minuta i Barbo znowu dostaje piłkę, a jak i Barbo dostaje piłkę do hyc, hyc, do środka, no i strzela w słupek, piłka się odbija, ale i Barbo dobija i mamy 3-0 w 27 minucie i w tym momencie przeciwnik postanowił zrage quitować, więc super, udało się w końcu, dwie paczki, no i <laughs> naprawdę trzeba liczyć na coś dobrego, ale jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw już teraz dwie łapki w górę, znaczy jedną łapkę w górę, bo dwóch nie możesz, ale dwie paczki będą przed nami, więc tak to chciałem ułożyć. Fernandez ocena 10-0 po 27 minutach, przeciwnik miał jeden strzał, 18 punktów, dwa spotkania przed nami, więc jeden remis i mamy awans z tytułem. W pierwszej paczce Song, więc no zdecydowanie nie najlepiej, ale może w drugiej ktoś świecący. Zobaczmy, Messi na paczce, a w paczce jest jakieś gówno, Susaeta, no nie jest to gówniany gracz, ale no liczyłem na coś więcej. Także to było na tyle, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się do następnego odcinka i nara, i piona, i cześć, i hej.